Rzeczywiście w czerwcu i w grudniu tego roku odbyliśmy dwie wizyty studyjne z przedsiębiorcami z województwa opolskiego. Odwiedziliśmy Instytut Fraunhofera w Dreźnie. Tam gościł nas pan profesor Lothar Kroll. To, co było dla nas bardzo ważne, to że uczestnikami tego wyjazdu było kilkunastu przedsiębiorców z kilkunastu różnych branż z, z Opolszczyzny. Były to branże, które są dla nas bardzo ważne, dlatego chcieliśmy, aby właśnie przedstawiciele tych firm na miejscu zobaczyli ten potencjał współpracy, porozmawiali o możliwościach wdrażania bezpośrednio już tych prac badawczo-rozwojowych tam na miejscu. I to dzisiejsze spotkanie jest pewnego rodzaju podsumowaniem tych, tych dwóch wizyt, rozmową na temat właśnie możliwości poszerzenia tej współpracy ponad to, co było zaprezentowane podczas tych dwóch, dwóch wcześniejszych wizyt, oraz będziemy rozmawiali również na temat wdra- możliwości wdrażania technologii sztucznej inteligencji do firm.
Sztuczna inteligencja wkracza w medycynę, ale również w rehabilitację. Czym Państwo zajmują się?
Są dwa tematy, które próbujemy rozwiązać. Są to temat rehabilitacji słuchu i rehabilitacji mowy. Generalnie nasi pacjenci po otrzymaniu takiego urządzenia muszą się ciągle nauczyć słyszeć, muszą się ciągle nauczyć mówić albo poprawić swoją mowę, ponieważ przez wiele lat mogli siebie nie słyszeć. Będą pewne niedociągnięcia, jeżeli chodzi o to, jak wypowiadają różnego typu dźwięki i my na poziomie dźwięków pracujemy, czyli staramy się ich nauczyć to, żeby oni poprawnie wymawiali dźwięki. Te dźwięki stają się potem częściami sylab, częściami wyrazów, częściami całych wypowiedzi. I to technologia kontroluje to, na jakim poziomie oni w danym momencie się znajdują, więc technologia generuje nowe zadania, technologia ocenia ich, technologia stara się zasugerować, gdzie należałoby, na co należałoby zwrócić uwagę, gdzie należałoby zwrócić poprawki. To sztuczna inteligencja zajmuje się całym tym procesem rehabilitacji, z którego w pewien sposób staramy się nie angażować terapeuty do tych takich powtarzalnych, prostych zadań i terapeuta spełnia już tylko tą funkcję zarządzającą w całym procesie, gdzie po prostu kontroluje, czy proces przebiega tak, jak powinien, czy pacjent się uczy, czy pacjent to osiąga lepsze rezultaty na przestrzeni dłuższego okresu czasu, a nie już w czasie pojedynczych sesji.
Czyli po wszczepieniu implantu słuchu na przykład, do tej pory trwała rehabilitacja w klinice, w szpitalu. Dziś jest dzięki inteligencji możliwość przeniesienia tego wszystkiego już do domu.
Dokładnie. To jest to, w którym kierunku my idziemy, czyli pacjent przychodzi do kliniki może raz, rozmawia z terapeutą i potem wykonuje serię zadań przez kilka tygodni, przez kilka kolejnych miesięcy samemu w domu i ponownie spotyka się ze swoim terapeutą. My, terapeuci, też oferujemy pełny wgląd do danych, już oczywiście nie indywidualnych danych, bo to by nie miałoby sensu, tych danych jest za dużo, biorąc pod uwagę, że pacjent może kilka godzin dziennie każdego dnia wykonywać zadania, te dane by przerastały terapeutą. Próbujemy to podsumować, próbujemy podsumować Używając ponownie technologii, gdzie mamy już postępy, jak pacjent, co pacjent jest już w stanie wykonać, jak technologia, jakie decyzje podjęła technologia co do postępu tej rehabilitacji i terapeuta oczywiście ma cały czas możliwość wpływu na pewne kierunki czy na pewne tematy, ale to technologia podejmuje w pełni decyzje, nawet na temat ćwiczeń czy tematyki ćwiczeń, w których, w których pacjent pracuje, bo musimy pamiętać o tym. Po pierwsze, mamy do czynienia z przeogromną ilością pacjentów. To są już setki tysięcy pacjentów na całym świecie, które mają takie urządzenia. Drugie wyzwanie to jest przeogromna ilość języków. My implantujemy w stu dwudziestu czterech krajach. To jest to się przekłada na ogromną ilość języków, z którymi my musimy pracować i, i technologia musi z tymi wszystkimi językami y, dać sobie radę, czyli musi w tych językach generować zadania i w tych językach musi też oceniać y, pacjenta. No i też musimy wziąć pod uwagę to, że mamy różnych pacjentów. Będą to dzieci, będzie to młodzież, będą to dorośli. Wiadomo, że z całkiem inną tematyką w zadaniach, w ćwiczeniach będziemy, będziemy eksponowali młodzież i z inną tematyką ludzi starszych. Tak samo te zadania będą troszeczkę się zmieniały w zależności od tego, z jaką grupą mamy do czynienia.
Czy jednocześnie jest terapia, ale urządzenie podąża za samym pacjentem, dostosowuje się do potrzeb pacjenta.
Na podstawie każdej, przy każdego zadania, które pacjent wykonuje, to zadanie jest, wchodzi już do danych, które są wykorzystywane do tego, żeby generować kolejne zadania. Więc no możemy sobie wyobrazić, że w takim idealnym świecie my możemy mówić o tym, że dostosowujemy terapię do każdego pacjenta indywidualnie na każdym świecie.
Głównie te wyjazdy to jest pewna inspiracja, zobaczenie czegoś, jak ktoś inny robi. Czasami to samo, ale jednak inaczej. No i to jest, myślę, że ten, ten główny element, który przywozimy z takich wyjazdów. A drugi element to są kontakty. To są osoby, no bo to jest ta stara zasada, która mówi o tym, że firmę tworzą ludzie i różne instytuty tworzą ludzie. No i kontakty między tymi ludźmi budują tą przewagę i, i dzięki temu można z tego budować potem taką współpracę.
Dziś coraz więcej mówimy o sztucznej inteligencji. Czy polscy przedsiębiorcy już wdrażają sztuczną inteligencję, jak jest w przypadku państwa?
Ja myślę, że jest wielu przeciwników, wielu, wielu zwolenników, ale ja myślę, że to jest tak jak z wieloma innymi technologiami. Ta technologia jest i ona będzie. My bez tej technologii już myślę w przyszłości no musimy sobie na, nauczyć się, w jaki sposób korzystać z tej, z tej technologii, w jaki sposób tą technologię wykorzystywać. My ją wykorzystujemy w, w taki, powiedziałbym, niewielki sposób, aczkolwiek zostaliśmy zaproszeni przez naszego klienta do takiego projektu, który związany z wykorzystaniem sztucznej inteligencji do obsługi zamówień i dostaw.
Dostarczamy naszym głównym odbiorcom jest B M W i w lutym mamy takie duże spotkanie, gdzie będziemy mówić o wykorzystaniu sztucznej inteligencji do planowania produkcji, bo tak naprawdę to jest ten kierunek, o którym będziemy rozmawiać.